Oj, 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 niedobrze, ale co mam zrobione? Chatkę myśliwską na potrzeby żywności. Konstrukcję mechaników po to, żeby lepsza była technologia. Balon po to, żeby znaleźć zaginionych w wędrówce. <laughs> Nie tylko, bo też materiały. Mamy stop materiału i ja sobie z wami gadam, więc co tutaj muszę zrobić? No przede wszystkim popatrzeć, gdzie mam ludzi danych. Dobra, minusujemy. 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 O, tak jest brak. Ale nie, tutaj musimy akurat dać full. Full natychmiast. Aha, full z mechanikiem. I przyspieszyć. Przyspieszyć, jakie prawa są zrobione. Oczywiście jedzenie. Tutaj jedzenie dobija. No, oni pracują. 20 jednostek jest jedzenia, więc 3 rodzaj żywności. Myśliwi wyruszają około 11 godzin. Powolnie, zwykle trwają 12 godzin. Myśliwi wyruszyli około 11 godzin temu. Więc spoko, niby tutaj nadrabiam, ale brak drewna i myślę, że technologia tartaku by pasowała. Pasowała technologia tartaku. Aha, jeszcze jakie prawa.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Stos węgla 93% plus 180. Dzienny zysk 180, no to powinniśmy to teraz nadrobić, no nie? Powinniśmy to teraz nadrobić, żeby kolejna noc nie była zimna. <clears throat> Kolejna noc nie była zimna, ale tartak jest ok do zrobienia. Tylko pytanie, czy on jest do wybudowania.
Co tu mamy? Przerabia drzewo nadające się do użycia. Materiał produkcyjny 80 jednostek drewna w ciągu. No to lecimy. A co to było drugie? Chwila, chwila. Zapewnia więcej miejsca w wybranych rodzajów zasobów. To nie, najpierw drewno. To jest najpierw drewno. Mhm. Czekajcie, bo co to jest? Aha, tu jest żelazo. Okej. Brakuje ściechy zdrowia do drewna. Ściechy zdrowia do mamy. Sprzeczka, o co będzie? Tym razem o co będzie? Musimy się pogodzić ze stratą. No oczywiście, że tak. Nie ma co zbytnio opłakiwać i przesiadywać na cmentarzu, kiedy mróz ściska. Marnować czasu oczywiście. Pamięć zmarłym jak najbardziej, ale nie przesadnie. I tutaj brakuje nam i żelaza, i drewna. Ale jakim cudem liczba mieszkańców, które muszą być dostępni, to jest 5, czyli musiałbym zwolnić piątkę. No to zwolnijmy tu piątkę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. No i co teraz brakuje? Zbyt mało zasobów drewna. Ale jakżeż mało? Ileż tu tego drewna potrzebne jest, żeby to ruszyło? Halo? 37 drewna jest, no to co jest?
End of shift. Go rest all who can.
Co jest, drodzy? Aha, już, proszę. Wciąż za mało racji żywnościowej.
No i tu się już zaczynają komplikacje, a jeszcze nie mamy dostarczonych ludzi do pracy. Tutaj ściągamy coś. Stąd zminusujmy. A dodajmy tu. Tu, tu. Plus 5. Bo za chwilę znowu będą pisać, że nie ma opału. A właściwie to kolejna noc byłaby bez opału. Dobra, tydzień. Bo noc się zbliża. Mam nadzieję, że wystarczy. No i mamy 40 drewna potrzebujemy, a jest 18. Jej, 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 jej. Buduj to. Po 50 pracowników tu jest potrzebne. Lecisz. Wiecie, ile razy ja powtarzałem? Dziesiątki razy. Ludzie wznoszą konwój. Mamy już podstawowe zasoby. Możemy spróbować uratować. Okej. Jak mamy... No mamy, no. Co za... Halo. Gdzie tam drewna nam jest brak? Tu jest 5 pracowników. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Podnosi jeden poziom temperatury w miejscu pracy, aby środki... Okej. Tyle, że no tej żywności jakby po prostu w ogóle nie szukali. Balon dalej ma problemy. Liczba mieszkańców, którzy muszą być dostępni klientów, zbyt mało. Tutaj nic nie reagują. Tu coś jest. Tylko zminusujmy do tylu.
Ogrzewanie od 6 do 20, do 18. Tutaj nie zrobimy drugiego stopnia. Tu brakuje 10, max 7. Przyspieszmy to co? O niedobrze, bo trzech zmarło, czyli będzie brak psia kości. Niedobrze. Ej. Kolejne prawo. Otwórz księgę praw. I to jest tak jest, świetlice. To splusuje.
Listen, everyone. New law is signed.
Pytanie, czy ta świetlica jest dostępna i w którym miejscu. Zapewne bezpieczeństwo 15 dzieciom w trakcie godzin pracy. Może być. Czyli to. I tutaj jest 20 drewna. O, mamma mia, zielona pietrucha, herbuj zielona pietrucha, no niech też mnie. Drzazgi, drzazgi. No niedobrze.
Work time.
Stąd.
Get back to work.
Poszli stąd. Dalej 7. Tutaj 5. 14 minus. Mamy 10. Mamy 10 i dalej balon jest nieruchomy. Bo nie mamy no pracowników. No ale skąd tych pracowników stukać życie?
<laughs> 70%. No nie będę nic robił z technologii, bo mnie tutaj kurde trzyma. Węgiel i tak robi za mało. I tak robi węgiel za mało. Psia. Gdzie to obniżyć, no? A o myśliwych jak obniżę. Dobra, mamy balon. Trzymaj balon. Zwiadowcy oddziału numer 1 wysłano do... Wyślij zwiadowców, żeby dowiedzieć się więcej o tym miejscu. No i super. Czas podany, czy nie podany czas dotarcia? No nie podany. Trudno, ale mamy tą nadzieję, tak? Świetlica, czy mamy świetlicę? No. Brak na świetlicę. 20 drewna, a jest 5. Pracownicy będą zbierać drewno. 8 godzin. <laughs> Wiecie co? Zostało 5 minut mojego czasu. Ja oczywiście przepraszam za brak odcinków. Live'y się nie odbywają z uwagi na no, niewystarczający internet.
End of shift. Go rest all who can.
Kolejne prawo, pewnie zmiany domów. Ogrzej część domów. Wszystkie domy. Ale w ciągu 24 godzin ogrzać domy, a potem utrzymywać ciepło przez 2 dni. Mieszkańcy są desperowani. Musimy wytrzymać. Dokładnie.
Max dostępnych. Zrzućmy je z technologii, bo nic nie robią. Aha, dobra. Bo za chwilę to nam po prostu braknie żywności. Nie mamy, bośmy obniżyli. Tu będą dłuższy czas żywności chodziło. <clears throat> 24H, dodatkowe dwa piece chodzą, więc halo. Nie mamy jak podwyższyć temperatury, bo no właśnie, a daliśmy obietnicę i to jest minus. Dobra, przyspieszmy to. Ocaleli są. Zobaczmy, co piszą ocalałych. Radosne spotkanie. A więc najlepiej to by było, zwiadowcy ruszają do naszego miasta, przyprowadzając ocalałych i to by było na pewno tak. Tak jest, niech prowadzą, bo jak są osłabieni, to tym bardziej. Oczywiście braki, brak ogrzewania, ja wam kurczę blacha dam. Wiem. Tu jest max. Max. No i tu już więcej pracowników, nie da rady. No i oczywiście trzech niedożywionych. 6 na... O, tak jest. A super, no tak lecznicy, zapomniałem, że ja przecież lecznicy nie mam. Ale obiecaliśmy. Czekajcie. Gdzie ten punkt?
Mamy ludzi, co nam sytuację ratuje, bo brakuje nam węgla. Rąk do pracy, bo oj, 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 miła chwila. Spotykają się ci, którzy wyruszyli razem, a rozłączyła ich paskudny mróz i wichura. No tu nic nie zrobimy. Okej, poszukujmy innych. Dobrze, mamy innych w poszukiwaniu, ale tu musimy... Aha, domy wybudować. Ale dobra. Myślę, że tu wybudujemy, bo tu będzie ściecha szła. Obiecaliśmy przedszkole, a więc to jest koniec. O, proszę. 20 minut, ale mi przestraszyło.
Brace yourselves.
Dobra, 20 minut pękło.
Cold is coming.
<laughs> Nie lubię. I pasowałoby domy, no nie? Tu jest system grzewczy, więc na spokojnie te domy tu mogą iść. Ale nie mamy czym grzać, no i to jest ból.
Work time. Get back to work.
Tu się czas jedzenia skróci, no dobrze, nie widzę.
End of shift. Go rest all who can.
Oczywiście. Pilna potrzeba lecznicy. Natychmiastowo otwórz lecznicę. Obiecuję, że otworzę. Ale żeby otworzyć, potrzebuję 25 drewna, więc sorki, no. Dobra, mamy grzanie. Ale nie mamy drewna. Czasami nigdzie nie robię. Kolejne pretensje, no nie? A tu czemu? Aha, brakło. Lecznica jest potrzebna. Dobrze, do widzenia. Dziękuję ślicznie. Zapraszam ponownie. Jeszcze raz przepraszam za brak odcinków, ale niestety konieczność uczenia się w tej grze i dalej twierdzę, że niezbyt, naprawdę niezbyt udało mi się.
Get going! Time to earn your bread.
Niezbyt udało mi się tutaj, udało mi się to wybudować. Co oni tutaj potrzebują? Czemu mi to tam miga? Jak to otoczyć? No dokładka idzie w koło. No i odbieram zadanie i się z wami żegnam. Weź zasoby.
Także zapraszam na kolejny odcinek i dziękuję za oglądanie. Kłania się MarekPuma777.